Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Ej, czego szukasz? Chcesz wejść do obozu?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Tak, jestem.
Nie interesuje mnie coś ty za jeden.
Trzeba uważać na to.
Jestem Franko, przywódca tego obozu.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Jeżeli wykażesz się poza obozem, zabiorę cię do środka.
To przecież nic nowego.
Torus potrzebuje nowego człowieka.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobrze, zajmę się tym.
Nie ze mnie te numery.
Chwila, a co ze mną?
Nic jeszcze nie zrobiłeś.
Sporo już osiągnąłem, ale ty nic o tym nie wiesz.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobra, dać ci szansę?
Właściwie może być go tylko żal.
Proszę bardzo. Zabieraj dupsko do Logana.
To żadna tajemnica.
Ostatnio dokuczają mu bagienne węże. Pomóż mu się ich pozbyć, a wtedy dostaniesz się do obozu.
To przecież nic nowego.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Gdzie znajdę tego Logana?
Gdy staniesz przed wejściem do obozu, idź w lewo wzdłuż urwiska.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
To kawałek drogi w bagno.
Nikt nie chce wiedzieć.
Patrzcie państwo, nowa twarz! Zamierzasz tak stać, czy przyszedłeś mi pomóc?
Franko mnie przysłał. Mówił, że przyda ci się pomoc. To o co chodzi?
Błotne węże ostatnimi czasy trochę za bardzo się do nas zbliżają. Pora zabić część z nich.
Chodźmy zabić parę błotnych węży.
Wygląda na to, że zrozumiałeś, jak się robi postępy. Tak jak i... Cii. Słyszałeś? Słyszę je.
Rozumiem. Co teraz zrobimy?
Idą. Na pewno mają ochotę na przekąskę. Zobaczymy, kto kogo będzie jadł. Dalej! Dobry błotny wąż to martwy błotny wąż. To powinno być przestrogą dla pozostałych.
W porządku. Masz coś jeszcze do zrobienia? Bo muszę ruszać dalej.
W tej chwili nic. Wiesz, kogo musisz poszukać, jeśli będziesz chciał się czegoś nauczyć. Porąbię cię na...
Pomogłem Loganowi, ale on tego nie przeżył.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dobra, walczyłeś z wężami.
Mnie nie musisz o to pytać.
Możesz się przydać. Przynajmniej bardziej niż większość tutejszych chłopaków.
Gdyby to zależało od nas, sprawy...
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
A co z obozem? Mogę w końcu wejść?
Nie, wysłałem już kogoś innego. W obozie nie potrzebują nikogo więcej. Poza tym przydasz mi się tutaj, skoro nie ma już Logana.
Pouciekali jak zające. Byłem zupełnie sam.
Widzi i słyszy się.